Witają Państwa Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Będziemy wspólnie komentować dla Państwa ten mecz towarzyski.
Dziś zobaczymy, jak Paris Saint-Germain gra przeciwko Atletico Madryt. Dzisiejsze ustawienie Paris Saint-Germain właśnie na Państwa ekranach. W ataku i w pomocy po trzech zawodników. Cavani! Ajaj, piłka minimalnie mija słupek. Griezmann. Ładnie się przedarł, co z tego wyniknie. Ryzykownie, ale udało się. Wspaniałe futbolowe widowisko bez wątpienia zapewni nam Neymar, grający przeciwko Antoine'owi Griezmannowi. Czego się po nich spodziewasz?
Zatem Neymar jest niesamowicie szybki i potrafi to doskonale wykorzystać. Ob...
Draxler! Strzał tuż nad poprzeczką, minimalnie za wysoko. Saul. Lemar. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Draxler. Neymar. Kurzawa. Neymar. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. No już blisko pole karne. To Lemar! Czy będzie prowadzenie? Jest! Gol! Rzeczywiście teraz oni dyktują warunki.
Nadarzyła się okazja i ją wykorzystali. Teraz tylko muszą pamiętać, że gra toczy się do ostatniego gwizdka. Nie wolno im spocząć na laurach.
Z takiej odległości to w zasadzie musi strzelić bramkę.
Dobrze wyprzedził obrońcę, świetnie to przemyślał.
I mamy otwarcie w tym meczu jeden do zera.
Atletico Madrid goal, number six, Koke.
Cavani, Draxler. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Diego Costa. Costa musi to strzelić. Ale nic z tego nie wyszło. Obrona wyjaśniła sytuację. Wybijają teraz do przodu. Rabiot. Neymar. Draxler. Cavani. Zespół traci piłkę.
Diego Costa. Wspaniała szansa Costy. Dobrze, pewnie się bronili. Z tej akcji już nic nie będzie. Nie będzie strzału, rywale oddalili zagrożenie od bramki. Koke. Saul. Będzie strzelał. Było blisko. Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
No, przegrywający dostali teraz prezent od losu. Kolejne trafienie mogło tutaj kompletnie zmienić obraz meczu.
Thomas Meunier. Kylian Mbappé. Saul. Koke. Diego Costa. Doskonale. Ależ okazja Griezmanna. Zaryzykował, ale z ogromnym wyczuciem przejął piłkę.
Fantastycznie sobie poradził. Prawdziwa klasa.
Draxler. Kurzawa. No i przejęli w ostatniej chwili. Dobra okazja do oddania strzału. Wykłada piłkę koledze. Przy piłce Diego Costa. Tak, tak, mamy gola.
Popisał się wspaniałym strzałem reprezentant Hiszpanii.
Bez problemu zakończył tę akcję strzałem.
Bramkarz był źle ustawiony, a on to skrzętnie wykorzystał. Tak jak mówisz, to nie był żaden problem trafić do bramki w tej sytuacji.
Goal for Atletico Madrid. Number nineteen,
dwa do zera i zarysowuje się przewaga jednej z drużyn. Kylian Mbappé. Cavani. P S G atakuje bokiem boiska. Rywale pozostawili tutaj sporo przestrzeni. Lemar. Diego Costa. Będą szukać teraz okazji do kontry. No, mogli tę kontrę rozegrać zdecydowanie lepiej, a tak strata. Cavani zdecydował się na strzał. Nie będzie bramki. Bramkarz łapie piłkę. Saul. Koke.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes added time.
Może zdecydować się na strzał. Jest dośrodkowanie. Griezmann ma szansę. Piłka wybita z pola karnego. Przejęli piłkę, popatrzmy. Uderza Griezmann. Złapał piłkę bramkarz. dwa do zera po... Los Colchoneros przystępują do drugiej połowy spotkania z obiecującą zaliczką. Zobaczymy, czy będą w stanie ją utrzymać. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra. Może uderzać na bramkę. Bramka dla Atletico.
Strzał w słupek. Wydawało się, że piłka wyjdzie z powrotem w pole gry, ale ona jednak wpadła do bramki.
To było bardzo widowiskowe. Szczęście albo precyzja.
Atletico Madrid goal, number six, Koke.
Ciężko.
Oglądamy bramki. Szkoda tylko, że strzela je jeden zespół. Neymar. Ależ fatalne podanie. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika. Cavani. Mbappé. Marco Verratti. Neymar. Saul. Diego Costa. Koke. Draxler. Udana pułapka offside'owa. Zmiana w P S G. Rodrigo. Griezmann. Diego Costa. Znalazł się na czystej pozycji. Tak, to jest bramka, proszę Państwa. Niesamowite emocje na trybunach.
Z tak małej odległości niby wystarczy przyłożyć nogę, ale najpierw trzeba się znaleźć we właściwym miejscu, we właściwym czasie.
Popatrzmy na tę bramkę. Oddalają się jeszcze bardziej od rywali.
Substitution for Paris Saint-Germain.
Bezlitośnie wykorzystują dzisiaj każdy ich błąd.
Coming off the pitch, number twenty-five, Adrien Rabiot.
Nastawili się dzisiaj na atak i rywale nie mają kompletnie nic do powiedzenia.
Coming onto the pitch, number nineteen, Lassana Diarra.
Nkunku. Dobre zagranie, ponownie celne podanie.
Goal Atletico Madrid. Number eight, Saul.
Marco Verratti. Piłkę ma Griezmann. Strzał Griezmanna! Atletico zdobywa bramkę. Mamy powtórkę bramki i ich przewaga zarysowuje się coraz wyraźniej.
Tym golem chyba pogrzebali już szanse rywali nawet na remis.
Atletico Madrid goal, number seven, Antoine Griezmann.
Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska. Marco Verratti. Dobre, skuteczne podanie. Cavani. Koke. Diego Costa.
To będzie rzut wolny.
Double substitution for Atletico Madrid. Coming off the pitch, number eleven, Thomas Lemar.
Jimenez. No, kto przejmie tę piłkę?
And number six, Koke. Coming onto the pitch, number five, Thomas.
Thomas Meunier. Out dla Atletico.
And number ten, Angel Correa.
Angel Correa. Saul. Antoine Griezmann. Angel Correa. Piłka w pole karne. Diego Costa. Gol! Mamy bramkę! Co za emocje!
Fantastyczna centra, doskonale go znalazł w polu karnym i mamy bramkę.
Atletico Madryt udowadnia, że potrafi grać w piłkę. Ładna bramka. Piłka leci w pole karne. Przepiękna bramka.
Prawda, ale najpiękniejsze było to precyzyjne dośrodkowanie.
Goal, Atletico Madrid. Number nineteen,
A realizator prezentuje nam teraz powtórkę tej pięknej bramki Diego Costy.
Dobrze poszedł do tej wrzutki, dołożył nogę i ładnie skierował piłkę do bramki.
Griezmann, będzie bramka! Strzał, ale zablokowany. Griezmann z tej pozycji może uderzyć. Bramka dla Atletico. To jego druga już dzisiaj bramka. Czy postara się o trzecią, żeby zabrać do domu piłkę meczową? Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz.
Atletico Madrid goal, number eight, seven.
Strata, co zrobi przeciwnik? Nkunku. No i końcowe dziesięć minut tego spotkania. Genialne podanie. Mbappé. Mbappé przed szansą. Za chwilę wznowią grę z rzut rożnego. Krótko rozegrali ten rzut rożny. Diarra. Oddaje strzał. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Ma do kogo zagrać. Jest okazja. No i piłka niestety leci wysoko nad bramką. Hernandez. Jeszcze tylko dwie minuty regulaminowego czasu gry. Ależ okazja! Czy ją wykorzysta? Jak można było tego nie strzelić? Naprawdę nie wiem.
Bramkarz nawet nie musiał się ruszać.
Fourth official has indicated there will be a minimum of three minutes.
Strzał fatalnie niecelny, to się zdarza najlepszym, chociaż część kibiców już pewnie widziała piłkę w siatce.
Angel Correa, Saul, Antoine Griezmann, Diego Costa. Dobrze, przebił się. Gol! Rewelacyjnie to zrobili. Kibice szaleją.
Są dzisiaj dla rywali bezlitośni. Lada chwila arbiter zagwiżdże po raz ostatni, a oni znów strzelają.
Należało się im. Spotkanie mieli już i tak wygrane, ale nie zamierzali przestać strzelać.
A kto wie, różnica goli może ostatecznie okazać się decydującym czynnikiem na koniec rozgrywek.
Angel Correa.
Koniec meczu.